Dzień dobry w czwartym odcinku Szeptanek. Słuchajcie, świat się umaił, zazielenił, rozśpiewał, ubarwił, jakby przygotowywał się na ten jeden piękny i wyjątkowy dzień w roku. Wiecie, ja tak sobie myślę, że gdybym miała wybrać jeden dar, za który jestem najbardziej wdzięczna, byłoby to bycie mamą, dar macierzyństwa. Zostałam mamą ponad 25 lat temu i myślę, że jest to z jednej strony najpiękniejsza moja rola, jaką w życiu miałam do odegrania, a z drugiej strony najtrudniejsza, bo bycie mamą, jak myślę, wszystkie mamy, które mnie słuchają, wiecie najlepiej, nie jest proste, choć jest piękne. Nikt nas nie przygotowuje do tego, z czym będziemy musiały się zmierzyć. Nikt nas nie uczy, jak poprowadzić te nasze dzieci, jak je potem wypuszczać w świat z zrozumieniem. Tego wszystkiego musimy się uczyć same, dzień po dniu. Dobrze, jeśli mamy przy sobie wsparcie mądrych ludzi, partnerów, naszych rodziców, teściów, dziadków, przyjaciół. Ale wielokrotnie chcemy po swojemu. Jak nam to wychodzi, to tylko nasze dzieci wiedzą. Moja bohaterka Dominika doszła do pewnych wniosków, którymi chciałabym się z wami podzielić. Była blisko, ale nie osaczała ich. Czasami miała wyrzuty sumienia, że poświęca im za mało czasu, choć starała się, by po odejściu Michała być z nimi bardziej i bliżej. Oglądali wspólnie wybrane przez nich seriale, starali się jeść razem i bez pośpiechu choć jeden posiłek dziennie. Razem planowali niedzielne popołudnia, kiedy chłopcy nie mieli żadnych wyjść ze znajomymi. Kiedyś nie rozumiała, co znaczy powtarzane przez Krystynę zdanie, że nie wychowuje się dzieci dla siebie i że przychodzi taki czas, że trzeba dać im wolność, czyli niezależność, bez krępowania jakimikolwiek węzłami. Długo do tej wiedzy dojrzewała, ale przyszedł dzień, kiedy zrozumiała, że jej synowie nie są już chłopcami, którzy patrzą na świat jej oczami. Wciąż uczyła się szanować wolność ich wyborów i niezależność przekonań, do których dawała im prawo, choć w sposób subtelny i nienarzucający starała się być dla nich drogowskazem i wsparciem, choć była świadoma tego, że przez ostatnie 3 lata to oni wspierali ją.
Wiecie, pamiętam ten moment, kiedy blisko 26 lat temu urodził się mój pierwszy syn i kiedy dostałam go tutaj, kiedy go położono na mojej piersi, a potem przez długi czas nie wiedziałam, czy mój synek przeżyje, bo nikt z lekarzy nie wiedział, co mu jest. A wszyscy walczyliśmy o to, żeby został tutaj, na tym świecie, po tej stronie. I to było takie trudne dla mnie, kiedy przez blisko 2 tygodnie odwiedzałam mojego synka, patrząc na niego leżącego w inkubatorze. Kiedy inne dzieci dostawały tę miłość mamy, jej bliskość, jej ciepło, jej dotyk od pierwszego dnia, a mój synek tylko w czasie karmienia. Kiedy go przywiozłam do domu, wydawało mi się, że ja już nikogo więcej nie potrafię tak kochać jak jego, że już moje serce nie jest w stanie pomieścić miłości do żadnego innego dziecka, ani nikogo innego. A potem to serce mamy jest tak niesamowite, takie pojemne, tak elastyczne, że jak urodził się mój drugi synek, czułam dokładnie to samo, taką ogromną, rozlewającą się we mnie miłość, ale jednocześnie lęk, czy ja sprostam, czy ja ich nie zawiodę, czy zawsze będę na tyle blisko, kiedy będą mnie potrzebowali, żeby wiedzieli, że ja jestem, że mają mamę, że mają ich wsparcie, że nie jestem tylko policjantem czy żandarmem, że nie jestem tylko nauczycielem, który wprowadza ich w życie, ale jestem kimś, kto będzie dla nich jak skała, że jak wszystko w ich życiu się załamie, rozsypie, ta mama będzie z tym wszystkim, co całe życie starała się im wpajać. Myślę, że mi się to udało. To moi synowie mogą tylko ocenić. Dla mnie dar macierzyństwa jest czymś najpiękniejszym. I powiem, że to nie jest proste, kiedy patrzy się na swoich synów już prawie dorosłych, choć widzę w nich jeszcze tyle cech takiego mojego dziecka. I czasami mam wrażenie, nawet świadomość, że mogłabym podpowiedzieć im lepsze decyzje, Staram się szanować te wybory, których oni dokonują. Staram się nie wyrywać z moimi radami. Staram się też uważnie ich słuchać i być tak blisko, żeby uczestniczyć w ich codziennym życiu bez osaczania ich i czekać, aż sami mi o tym będą opowiadać, a nie być takim prokuratorem czy policjantem na przesłuchaniach, nie zadawać jedynie pytań, ale po prostu ich słuchać, uczestniczyć, być, dać mądrą wolność, ale też świadomość, że ze wszystkim mogą do mnie przyjść. Myślę, że to jest właśnie rola mamy. Kochać, ale też pozwolić z tego gniazda wyfrunąć. Nawet jeśli nie na wszystko się mama godzi, to dać świadomość i poczucie, że jest, że wspiera, że o wszystkim można z nią porozmawiać i że nigdy nie odrzuci. Pamiętam też moją mamę. W tym dniu to wspominamy, też myślimy o naszych mamach. Szczęśliwi ci, którzy jeszcze je mają i którzy mogą jutro złożyć im życzenia. Moja mama już jest gdzieś tam w niebie, wierzę w to. Ale to, za co jestem jej ogromnie wdzięczna, to miłość, której mnie nauczyła. To takie patrzenie na świat wrażliwymi oczami i pomimo ogromnych słabości, które w każdym człowieku są, z którymi moja mama nie do końca sobie poradziła, nauczyła mnie kochać ludzi. Sama dała mi bardzo dużo miłości, podobnie jak mój tata. I w to mnie wyposażyła. I to jest ta chyba najważniejsza rzecz, którą ja bym chciała dać i wierzę, że w te narzędzia też wyposażyłam moich synów. Miłość. Po prostu kochać. Zabiorę Was jeszcze na chwileczkę do Dominiki, bo myślę, że też najpiękniejsze słowa, które można usłyszeć od swoich dzieci, oprócz tego mamo, kocham cię, to takie, że nasze dzieci są z nas dumne.
Za to moim synom dziękuję. Za to, że mi to niejednokrotnie powiedzieli. Że to jest dla mnie jak najpiękniejszy prezent na Dzień Mamy. Wiesz, mamo, że jesteśmy z ciebie dumni? Słowa Seweryna wypełniły ciszę sypialni, w której Dominika pakowała walizkę na ich sześciodniowy pobyt w Szklarskiej Porębie. Odwróciła się w stronę drzwi, w których stał jej starszy syn i odgarnęła z policzka przeszkadzający kosmyk włosów. Uniosła pytająco brwi, patrząc na młodego mężczyznę, który jeszcze tak niedawno był chłopcem, w jej ramionach szukającym bezpieczeństwa i budującym tam swój świat. Kiedyś bałaś się prowadzić nawet po Lublinie, a teraz wsiadasz w auto i przejeżdżasz bez problemu i bez spiny 700 kilometrów. To jest powód do dumy, mamo. To jest jedno z wyzwań, które postawiło przede mną życie, odpowiedziała i uśmiechnęła się do syna z wdzięcznością za budujące słowa. Nie każdy podejmuje je w taki sposób jak ty. Kochany jesteś. Najchętniej podeszłaby do Seweryna, otuliła ramionami i pocałowała jak wtedy, kiedy był małym chłopcem. Wiedziała jednak, że jej duży synek tego nie lubi. Te czułości zarezerwowane były dla Karoli, dziewczyny Seweryna, która od kilku lat była ważną częścią rodziny Bednarzów. A wy już spakowani? Spytała, by zagadać wezbraną w niej czułość. Ja już prawie, Krzysiek poszukuje skarpetek, ale twierdzi, że wszystko ma pod kontrolą. Cieszę się na ten czas razem z wami. Brakuje mi tej pandemicznej bliskości. Dominika przysiadła na brzegu łóżka i próbowała zebrać myśli, zastanawiając się, czego jeszcze nie spakowała. Ja też się cieszę. Seweryn oparł się barkiem o framugę. Dawno już razem nigdzie nie wyjeżdżaliśmy. Dawno, przytaknęła Dominika. Dlatego tym bardziej te dni są dla mnie takie cenne. Tak szybko dorastacie. Czy nie na to właśnie czekają rodzice od pojawienia się dzieci na świecie? Celna riposta roześmiała się. Idę wymruczeć bronię przed wyjazdem. O tobie miałem przypomnieć o kompotach. Przyniosłem je z piwnicy. Dziękuję, syneczku. Codzienność utkana z drobnych czynności. Wzajemnie wplecione w siebie, splecione ze sobą nitki. Ona i jej synowie. Rodzina. Wyszczerbiona i popękana, ale nadal rodzina. Największa wartość, jaką można dać swoim dzieciom. Jak to jest być mamą? Podzielicie się tym ze mną? Poszepczemy o tym dzisiaj. Czekam na wasze komentarze. I mocno was uściskuję. Monika Anna Oleksa.